Witam wszystkich. Są przygotowania do podbierania miodu. Mamy pszczoły już trzeci sezon, to taka amatorska hodowla. Pszczół mamy 4 ule. Teraz złapałem rójkę, to mam 5. No ale tak to wygląda, jak wygląda. No i tutaj kupiłem sobie taką miodarkę. To jest miodarka na 4 ramki. Bardzo stara. Kupiłem od takiego starego pszczelarza. Dałem jemu 4 słoiki miodu za to. No i trzeba ją przeserwisować, zrobić coś, żeby to było takie troszeczkę lepsze. No i maluję. Kupiłem tutaj taką farbę specjalną do malowania takich uli. To jest niby tam bezpieczne dla pszczół. No i dodatkowo jeszcze lakier, żeby zabezpieczyć całą tą konstrukcję metalową do kontaktu tutaj z miodem. No i wszystko zostało wypiaskowane, tak jak widać, ładnie wyczyszczone. Tutaj, gdzie był ten ocynk, to było tak zrobione w taki sposób, żeby tylko zrobić taką strukturę, żeby farba się lepiej trzymała. To nie jest tak wybite mocno, tylko po prostu jest takie chropowate, żeby zbić troszeczkę ten ocynk i żeby to dobrze się pomalowało. No i tutaj przeleciałem, o kurde, zaciek mi się robi. Przeleciałem taką cienką warstwą. No właśnie, widać, jest, jest, jest i tutaj. Także to opryskam gdzieś za 2 godziny drugi raz. Ale zaraz to odwracam i jadę od środka. No i już tutaj zacząłem malować od środka. Tutaj właśnie było takie miejsce, co tutaj była cyna, było to cynkowane. W niektórych miejscach zaczęło to wyłazić, więc nalałem tutaj farby. Farba tam się ładnie wlazła w tą szparkę. No i teraz lecę tym lakierem tutaj od środka. No i tutaj jeszcze ten koszyk, tak? Zaraz go wstawię. I też go będę malował tutaj w środku. Dobra, to gonię, potrzebuję dwóch rąk, żeby to malować. No i witam jeszcze raz. No i udało mi się to pomalować. Pomalowałem tak raz szybko, żeby tak po prostu zarapować. Dać jakąś strukturę, żeby później to było lepiej malować. No i chwila przerwy. No i drugi raz to zacząłem malować. No i oczywiście z wielką bidą udało się położyć taką drugą warstwę, bo oczywiście na farbie było napisane, że można pomalować 16 metrów kwadratowych. Ta miodarka nie wiem ile ma metrów, ale pomalowane było tak szybciutko, szybciutko raz i później drugi raz troszkę dokładniej, ale i to nie jest tak, jak powinno być, bo widać właśnie tutaj takie prześwity. Ale środek pomalowałem mocniej.
Bo tą zewnętrzną warstwę, no to najwyżej jeszcze można będzie pomalować jakimś innym kolorem, jakąś inną farbą, bo tutaj już nie będzie kontaktu z miodem. Zależało mi, żeby ten środek był dobrze pomalowany. No i jakoś to się udało, ale muszę to szybko schować, bo zaczyna deszczyk kropić i tam, gdzie kropelka deszczu pacnie, to się robi coś takiego. Więc szybko to zwijam, żeby nie było jakiejś kurde lipy. No i oczywiście zabrakło mi na te dwie pokrywki. No ale to już sobie jakoś poradzę z tym. Dobra, a i tutaj jeszcze jest mijaka tędy. Tak, ale ważne, że środek jest dobrze pomalowany. Dobrze, to na razie.